Jaufen Pass z drugiej strony. Po nakręceniu poprzedniego filmu runął grad i deszcz. O, tam widać, że leje, bo jest tęcza. Właśnie stamtąd przyjechałem. I tam już jest pięknie. Ślicznie. Ale ktoś ma hawirę, chyba jakiś hotel tu z basenem. Proszę, jakie piękne szczyty gór. Pięknie, ale u góry tak lało momentami. Musiałem ortalion ubrać. Bajkuś. Ostatni rzut okiem. O, pod bajkiem jeszcze kałuża. To się lało z niego.